Cześć, startujemy obchód na początku lutego. Z tego miejsca zostały zebrane gałęzie, drobnica gałęziówka. Jeszcze tam były dwa takie punkty i tam widać taką przed słupem stertę gałęzi. Wszystko jest teraz w jednym miejscu złożone i czeka na przerobienie, rozłożenie lub spalenie. Tutaj teren został wyczyszczony z tych gałęzi, ponieważ ten suchy placek plus jeszcze tam kawałek porośnięty wyższą roślinnością, bylicą, szczawiem ma pójść do przerobienia. Ma wjechać talerzówka i ma zostać posiany poplon. Prawdopodobnie będzie to gorczyca z domieszką jakichś innych odpornych nasion. I zobaczymy, jak sobie poplon daje radę na tym najgorszym fragmencie. I jeżeli da radę, to dobrze, to wzbogaci, wzbogaci ten fragment działki. Jest koniec lutego. Temperatura odczuwalna około szesnaście osiemnaście stopni. W słońcu jest cieplutko. Za ciepło jak na taką porę roku. W nocy był lekki przymrozek, pojawił się szron, ale za dnia ostatnie tygodnie to już taka prawdziwa wiosna. Wychodzą krokusy, czarny bez rozwija liście, wilgoć jest w glebie. Padało przedwczoraj dość intensywnie. Woda w stawach coraz wyżej. Zostanie to pokazane później, jak tam podejdziemy. Teraz idziemy przez przeczyszczony pas pod budowę płotu. No mniej więcej metr na lewo od płotu lasów państwowych ma przebiegać płot. Jeszcze trzeba będzie tutaj raz wejść i przy korzeniu poucinać, ale już jest teren drożny. Wszystkie gabaryty ponad ziemię zostały ścięte, wyciągnięte. Można na całej długości wzdłuż płotu lasów państwowych swobodnie przejść.
I tu się kończy płot lasów państwowych. Tam jest ścieżka zwierząt. I tu dalej fragment przy wyciętych czeremchach amerykańskich. Lasy państwowe czyściły po swojej stronie. Ja wyczyściłem przy swojej. I tu jest słupek graniczny pomiędzy nim a słupkiem przy drodze, którego nie widać teraz, ale w nocy laserem próbowałem się przestrzelić i można prostą linię wyznaczyć. Można już te dwa punkty połączyć i puścić tędy płot. Tutaj zostawiłem trochę więcej tej czeremchy amerykańskiej, gdyż w sezonie owocowym nie poznaczyłem, które drzewa dają najlepsze, największe grona, najsłodsze. A fajnie by zachować takie, gdyż jest znaczne zróżnicowanie pomiędzy poszczególnymi siewkami. I tu teren pod okapem dużego lasu jest naturalnie czysty. Płot w obecnych planach ma dochodzić na tej linii mniej więcej do połowy tego wzgórka. Szacowałbym gdzieś, że do tego miejsca i stąd pod kątem prostym przestrzelić się na zachód, by tam zamknąć prostokąt zbliżony do kwadratu. Teren na lewo, a teraz na wprost będzie do zagospodarowania w późniejszym terminie, aczkolwiek tu już dużo czyszczenia nie ma. Będzie swobodniej. Dwa dni robocze i będzie można przeczyścić te krzaki pod budowę płotu. Ślady bytności zwierzyny.
Idziemy na trzeci wzgórek. Obejdziemy dzisiaj działkę dookoła. Zobaczymy, co u topoli. Zobaczymy, co w lesie, ile wody w rowie. Na trzecim wzgórku samosiewki sosny. Prawdopodobnie będzie to skoszone w tym roku, żeby spowolnić tutaj zadrzewienie. Liczyłbym na zadrzewienie, ale nie sosną. Muszę lepiej dobrać gatunki i sam wprowadzić coś, co bardziej preferuję niż sosna, która i tak tutaj jest w nadmiarze. Tu na wprost, na sąsiedniej działce wielka monokultura sosnowa i nie ma co zwiększać tych monokultur, bo jakaś gradacja szkodników czy inne zagrożenia się nasilają przy małej bioróżnorodności. Na to pole jeszcze za wcześnie. Nie widać żadnych oznak życia. O, pączki są żywe. Co niektóra się wybudzi. Aczkolwiek na ten moment mam takie myśli, żeby po prostu te, co się zbudzą, zabrać stąd i zostawić ten teren typowo na łąkę koszoną raz w roku na pozyskanie siana. Jest to zbyt daleko od mediów, od wody, od uwagi ludzkiej, żeby można było to dobrze utrzymać. I tutaj z zeszłego roku badanie profilu glebowego było i w tym roku z powrotem na wiosnę już w mocno wypłyconym dole stoi woda na dole.
Wkraczamy do lasu. Pojawiły się już kleszcze. Ładnie zieleni się trawka na dnie. Póki ma dostęp słońca. Zanim drzewa, krzewy wystartują. Prześwietlenie pomogłoby tutaj w rozwoju podszytu, ale to jeszcze nie teraz. I docieramy do rowu. Nad rowem uczęszczana ścieżka zwierząt, pełno rzęsy wodnej. Musi już rosnąć i się rozwijać. I sączy się woda powoli w dół. Według sąsiadów kiedyś gdzieś na tym rowie urzędowały bobry. Zrobiły tamę, spiętrzyły wodę. Ładnie na wiosnę wszystko podtopiły. Ale służby zajmujące się melioracją przy czyszczeniu rowu skasowały tamę, bobry się wyniosły i teraz ten poziom, który obserwujemy, jakieś dwadzieścia trzydzieści centymetrów, to jest najwyższy poziom, jaki można zaobserwować w roku. Jak widać, pomimo przymrozków życie startuje. Tu się przesącza ze zbocza wilgoć. Ucieka z mojej części, z mojej działki.
Tu też się przysącza. Wymywa piach. Mini delty tworzy. Odejdziemy od rowu, wejdziemy znowu do lasu. W lesie stoi woda. Próbuję dotrzeć do największego oczka. Jest największe. Płyciutkie oczko leśne. I wychodzimy na otwarty teren. Znowu ślady bytności dzików. Ślady bytności ludzi. I stara butelka. I tutaj jest kretowisko, z którego pobierałem ziemię do badania. Film z badaniem ziemi będzie osobno zamieszczony.
Idziemy w stronę najmniejszego oczka wodnego. Wczoraj wstępnie dogadywałem z firmą od wykopów budowanie oczka dziesięć na dwadzieścia metrów. Trzeba będzie załatwić zgłoszenie w gminie i potem poczekać na jakiś suchszy czas też do kopania. Najlepiej jak nie ma wody, żeby nie zakładać pompy i nie osuszać w czasie kopania. Ten, te oczko stawik dziesięć na dwadzieścia metrów też by gdzieś miało powstać w tej okolicy, na tej podmokłej łące, żeby bez uszczelnienia cały rok mieć wodę. Jednocześnie, żeby było odsłonięte, w odróżnieniu od tego zadrzewionego oczka na wprost. Wody jeszcze więcej niż za ostatnim przyjazdem. Przelewa się. Tam po drodze też było widać. Tu widać dodatkowo dziki i miejsce, które przeryły. Podejdziemy do miejsca zniszczeń postronnych samochodów, jeepów, które tu wjeżdżały i nie zebrała się woda. Jeśli miałbym tu kumaki nizinne, to by było całkiem na plus. One właśnie lubią takie nieużywane koleiny, w których stoi woda. Jest to dla nich wystarczająca powierzchnia. Ten fragment od tego bzu na lewo i na wprost aż do nasadzeń drzew też myślę poddać typowej uprawie rolniczej i spróbować kilka roślin małoobszarowych, jak zachowują się w tym miejscu. I tak prezentuje się największe oczko.
Wody jest jeszcze więcej niż za ostatnim przyjazdem. Tam ścieżka, którą chodziłem dwa tygodnie temu, jest lekko już zatopiona nad brzegiem. O, biedronki już wykazują aktywność. Kilkanaście grzybów tego rodzaju zaobserwowałem na działce. Rośliny będziemy omawiać, jak ruszy wegetacja, co jak przezimowało. Tutaj na stertę kompostową zjechało próchno. Niech się wszystko razem rozkłada. W wygrodzeniu czekają przywiezione skóry z bananów na nawóz pod drzewka. Prawdopodobnie za kolejnym przyjazdem będę uzupełniał ogród leśny. W wygrodzeniu bez większych zmian. Widać żywe pączki na róży. Widać młode liście na aronii. Na jabłonce też żywe pączki. Na tej raczej nie. Tu podobnie słabo. I tu jest oczar, który większość sezonu nie dawał oznak życia. Tutaj góra jest cała zeschnięta. Ciekawe, czy coś puści od korzenia, czy będzie do usunięcia. Tutaj na hurmie widać życie. I tutaj jest oczar, który miał pięć dziesięć liści w zeszłym roku, ale już można się dopatrzyć jakichś oznak życia. Są niektóre pączki żwawe.
I przeniesiemy się jeszcze do ogrodu leśnego. Jesteśmy w zaczątkach ogrodu leśnego. Po roślinach nie widać większych zmian. Widać, że pączki są nabrzmiałe i zanosi się na to, że przeżyły. Tutaj jest pieprz syczuański. Końcówki zeschnięte, popalone, ale główny pieniek wygląda zdrowo. Podczas kolejnego przyjazdu przyjedzie kilkadziesiąt drzewek z mojej szkółki w innym miejscu. Zanosi się na to, że kupię wiertnicę, żeby szybciej wpuszczać słupki i będziemy dalej dosadzać. Palecznik chiński. Też są pączki nabrzmiałe, więc raczej coś będzie z tego. Orzech sercowaty. Jest żywy pączek na jednym z dwóch wierzchołków. Z wierzchołek odrostowy, prawdopodobnie z zeszłego sezonu. Tych orzechów dokupiłbym więcej. A na tym już trochę gorzej. Szczyt widać, że zamarł. Niżej drewno jest żywe. Dobrze, jakby się jakiś pączek w miarę wysoko zbudził. Kalina kanadyjska. Widać, że najszybciej rusza z posadzonych tutaj okazów. Tu jest dąb, też ma żywe wierzchołki. Tu leci zasiew pigwowca.
Kłęk kanadyjski. Niżej są chyba żywe pączki, a ze szczytu nie wiem, czy coś wystartuje. I tu jest poletko kasztana jadalnego. Brak śladów życia, więc całe szczęście, bo to jeszcze za wcześnie, żeby wychodziły. Tu jest orzech czarny jeszcze po brzegu, wciśnięty. I morwa zabezpieczona inaczej. Nic jej się nie stało, żaden zając się nie połasił. I widać gdzieniegdzie żywe pączki. To by było na tyle. Następne nagranie za prawdopodobnie aż trzy tygodnie. Dzięki, hej.